Siemaneczko, z tej strony, z tej strony bunioxxl, dzisiaj nagrywamy Racket y, Clank Agent. Y, inaczej to będzie się nazywało, bo ja niestety nie zapamiętałem całej nazwy. Dobra. Akurat przeszłem tu sobie trochę przechodziłem. Jakbym miał jakieś faile, przepraszam. O, teraz musimy to użyć. Naprawdę proszę sobie kupić grę, bo naprawdę jest fajna. Jeszcze mam inną wersję. Tak. O shit. Dobra. Co tu jest? Ogień. The fuck? Y, to. Okej, teraz jedziemy tu. Naprawdę fajna gierka. Jutro się pojawi mo może odcinek, jeśli nie zapomnę. Jeśli nie zapomnę, poja pojawi się jutro odcinek z takiej jednej gierki internetowej. Naprawdę fajna jest. Jak nie zapomnę, bo jutro jest niedziela. Co on robi? What the fuck? Okej, bo muszę iść tu jeszcze z psem, bo tu nie mogę normalnie nagrywać, bo każdy ciągle mi zawracał dupę. O, dobra. O, shit. Już tu dawno tak nie grałem, że nie jestem dobry. Ja mogę tu zginąć, bo już w to dawno nie gram bardzo dużo. Czekaj, co tu jest takie bardzo dobre? Tego użyję, tego. A macie. Kurde. Dobra. Pewnie już zdychają. Wszyscy poszli. Dobra. Teraz gdzie? O shit. Pokonamy ich. Okej. Tu, tam. O, fajnie. Jak zginiemy, to się tu tepniemy. Dobra.
Jestem tu. Pum. Fuck. O, tam chyba już będzie trzeba to wyjąć, bo widziałem. Czekajcie. Kurde, jak to tak widać, bo on tam nie skręca tym ryjem. What the fuck. Dobra, jeszcze tam. Okej. Nie to. Okej, może przejdziemy, może nie. Odcinek nie będzie długi. Okej. Dobra, oni ci popieprzyli. A my sobie przechodzimy. No kija kolejne. No ale jak teraz? No przeszliśmy i co? Nic nie działa? Gdzie musimy teraz iść? Tam. Dobra. Okej, będę musiał odciąć, kończyć odcinek. Bo muszę iść, wiecie, sprawy załatwić. Wiecie, szkoła i takie inne. Okej, tu mamy załatwione. Matko. Dobra, jesteśmy. Dobra, zlejemy ich i kończymy ten odcinek. Nagram na pewno jutro to, co mówiłem wam. Zbieram wszystkich, a masz. What the fuck? File. Dobra, ziomeczki, widzimy się w kolejnym odcinku. Subskrybujcie, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, oceniajcie. Dobicie sto łapek w górę i pięćset wyświetleń, będzie kolejny fajny moment. To dzięki, cześć i na razie.